Cześć, jak się macie? Zaczynamy nowy przegląd tygodnia i zaczynamy oczywiście od skrótu dzisiejszego wydania.
Dzisiaj przedstawiamy mini-recenzję Heavy Raina, omawiamy plany wydawnicze Activision Blizzard i Electronic Arts oraz zbieramy informacje dotyczące drugiej części Crysisa. W konkursie do wygrania trzy gry Bioshock dwa na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Zapraszamy!
Firma Activision ogłosiła w tym tygodniu plany na najbliższy rok. Zobaczmy, co szykują.
Activision Blizzard na specjalnej konferencji prasowej przedstawił listę tytułów, które pojawią się jeszcze w dwa tysiące dziesiątym roku. Zagramy między innymi w nowe Call of Duty tworzone tym razem przez studio Treyarch, co zapewne oznacza odskocznię od współczesnych klimatów Modern Warfare. Według plotek zawitamy tym razem do Wietnamu. Firma mimo nie najlepszego roku dwa tysiące dziewiątego dla gier muzycznych planuje kontynuować dwie serie, Guitar Hero oraz D J Hero. Na szczęście tym razem na rynku pojawi się tylko jedna pełnoprawna odsłona Guitar Hero. W połowie roku pojawi się długo wyczekiwany StarCraft dwa. Warto przy tym wspomnieć, że jeszcze w tym miesiącu rozpoczną się oficjalne beta testy tej gry. Premierę będzie miał również dodatek do World of Warcraft, czyli Cataclysm. Fani wyścigów zagrają w Blur, czyli arcade'ową ścigałkę twórców Project Gotham Racing. Również w tym przypadku czekają nas przed premierą beta testy trybu multiplayer planowane na marzec. Na deser dostaniemy grę Singularity, trzecią część serii True Crime osadzonej tym razem w Hongkongu oraz nową grę z serii Transformers. Jak widać, od Activision Blizzard zapowiada się rok może bez większych niespodzianek, ale na pewno z kilkoma solidnymi hitami.
I knew you'd find your way here. Eventually.
Crysis dwa, czyli nowa produkcja Crytek'a wydawana przez Electronic Arts, pojawi się w sklepach jeszcze w tym roku. Zobaczmy sobie teraz zapowiedź.
Akcja drugiej części Crysisa zostanie umieszczona trzy lata po wydarzeniach z jedynki. Walka z obcymi trwa w najlepsze, a miasta przeistoczyły się w istne ruiny. Ponownie wcielając się w proroka, wylądujemy właśnie w jednym z takich miast, a konkretnie rzecz biorąc w Nowym Jorku. W grze ma zostać położony bardzo silny nacisk na fabułę, która będzie ukazywana nie tylko za pomocą cutscenek, ale również rozmów z bohaterami oraz poprzez popularne ostatnio audiobooki. Pojawi się również nowe ugrupowanie, które będzie walczyło zarówno z graczem, jak i z obcymi.
Dodatkowo nanoskafander zostanie zmodyfikowany. Będziemy mieli dostęp do czterech trybów. Taktycznego, który pozwoli na skanowanie zwłok i zbieranie danych o wrogach, tryb pancerza zwiększający odporność na obrażenia, tryb mocy stanowiący połączenie szybkości i siły z pierwszej części gry oraz tryb infiltracji, czyli po prostu kamuflażu. Co ciekawe, każdy z trybów będziemy mogli rozbudować o dodatkowe funkcje. Sama gra ma być bardziej liniowa od pierwszej części, ale również rozgrywka okaże się bardziej rozbudowana w płaszczyźnie pionowej. Używając kombinezonu będziemy mogli bez problemów skakać po budynkach i wspinać się na wyższe piętra. Miasto ma być zupełnie wyludnione, co spowoduje, że poza innymi żołnierzami, obcymi oraz organizacją Crynet Ops Infantry nie spotkamy w grze żadnych cywili. Dodatkowo, mimo dość dużej interakcji z otoczeniem, nie będziemy mogli niszczyć budynków. Według zapewnień producenta zabawy starczy na piętnaście do dwudziestu godzin, a gra jest tworzona równocześnie na konsole oraz pecety. Premiera planowana jest na ostatni kwartał bieżącego roku i z pewnością jest na co czekać.
Swoje plany na najbliższy rok ujawniła też firma Electronic Arts. Zobaczmy sobie teraz, jakich gier możemy się spodziewać od elektroników.
Electronic Arts planuje silną ekspansję w dwa tysiące dziesiątym roku wszystkimi swoimi istotnymi markami. Jeśli brakuje wam takich serii jak Need for Speed lub The Sims, to możecie spać spokojnie, a od nadmiaru zapewne rozboli was głowa. E A planuje wydać po trzy gry zarówno z Simsów, jak i z serii N F S. Jeszcze w tym roku pojawi się konsolowe My Sims oraz Sims trzy również na konsolę. Kolejny pecetowy tytuł serii pojawi się na początku dwa tysiące jedenastego roku. Z serii Need for Speed zobaczymy sieciową Need for Speed World, nową odsłonę gry tworzoną przez Criterion Games oraz jeszcze nieogłoszony tytuł. Nie zabraknie również kolejnej części świetnego Dead Space'a, która jak dotąd zapowiedziana jest tylko na konsolę, chociaż twórcy nie zaprzeczają, że stworzą konwersję na komputery. Posiadacze P C-ów i konsol będą mogli zagrać również w Crysis dwa, na temat którego pojawia się już coraz więcej informacji. Jak to na Electronic Arts przystało, doczekamy się całej serii gier sportowych. Pojawi się nowy Tiger Woods, N H L, N B A, no i oczywiście FIFA. Warto też wspomnieć, że na rok dwa tysiące jedenasty planowana jest tajemnicza strzelanka od Epic Games, nowa gra z serii Dragon Age oraz z serii Mass Effect. Można rzec, że elektronicy zupełnie standardowo zaplanowali ten rok. Need for Speedy, Simsy i cała masa gier sportowych.
A teraz mini recenzja gry Heavy Rain, czyli gorąco oczekiwanego psychologicznego thrillera od Sony.
Heavy Rain jest jedną z tych gier, o których można długo dyskutować. Jej forma jest zaskakująca, a wszystkie przyjęte rozwiązania tworzą kontrowersyjną całość. Detektywistyczna zagadka przeplata się tutaj z wykonywaniem codziennych czynności i momentami, w których de facto nic się nie dzieje, a tylko budowane jest napięcie. Więź emocjonalna gracza z bohaterami wzniesiona została właśnie na kontrastach pomiędzy goleniem się, popijaniem piwa z lodówki czy wiązaniem krawata, a wieloma mrożącymi krew w żyłach pościgami i dramatycznymi zwrotami akcji.
Pańska wódka.
No i jeśli chodzi o wzbudzanie emocji, Heavy Rain zdaje egzamin na piątkę. Podczas sesji z grą momentami nie da się wysiedzieć w miejscu, atmosfera jest niespotykanie intensywna, a my czujemy na sobie odpowiedzialność za losy czwórki bohaterów.
Dalej, cholera, który to numer? Dalej, odbierz! Odbierz telefon!
Ta odpowiedzialność jest pewną iluzją, ponieważ powtórne ukończenie niektórych scen pokazuje, jak mały jest nasz faktyczny wpływ na rozwój wydarzeń. Na całe szczęście za jednym przejściem gry nie zobaczymy wszystkich wątków. Niektóre sceny zostaną zablokowane na skutek podjętych wyborów, ale częściej mamy sytuację, że to serie quick time eventów są decydujące. Prawdziwe doświadczenie Heavy Raina to pierwsze podejście do tej gry, które zajmie około ośmiu godzin.
Cel osiągnięty. Naciśnij ekran.
Ta gra to przede wszystkim kolejny po Fahrenheicie eksperyment na temat interaktywnych filmów. Efekt jest świetny, ale biorąc pod uwagę czas i pieniądze potrzebne do zrealizowania takiego projektu, raczej nie mamy co liczyć na nadejście nowej ery. Heavy Rain trzeba więc raczej traktować jako niezwykłą ciekawostkę niż jako symbol następnej generacji. Nie zmienia to faktu, że zdecydowanie warto mieć tę produkcję w swojej kolekcji, choćby dla rewelacyjnej polskiej wersji językowej, naprawdę lepszej od oryginału.
Może nie znamy adresu zabójcy, ale to jakiś początek. Blake, jeśli ma pan lepszy pomysł, chętnie posłucham. Śmiało. Zamieniam się w słuch.
Pełna recenzja i ocena T V gry kropka P L w przyszłym tygodniu, więc zapraszamy. Dawno u nas nie było konkursu, więc trzeba to nadrobić fajną nagrodą. Trzy egzemplarze Bioshocka dwa, specjalnie dla Was w wersjach na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Recenzja tego wielkiego hitu u nas już dzisiaj i podpowiem Wam, że ocena jest bardzo wysoka, a zadanie konkursowe jest nietypowe, mianowicie w pierwszym komentarzu pod tym przeglądem tygodnia zobaczycie obrazek nawiązujący do Bioshocka dwa i waszym zadaniem jest przerysować go, ale musicie go przerysować w formie analogowej, to znaczy odpada Photoshop, odpada Paint, wszystkie programy komputerowe, musicie go narysować kredkami woskowymi albo zwykłymi, albo namalować, albo zrobić kolaż, albo wyhaftować. Jakakolwiek analogowa technika tworzenia obrazków, jaką tylko posiedliście w szkole albo gdziekolwiek indziej. Nie musicie też w stu procentach trzymać się oryginału, możecie sobie poszaleć i zrobić coś bardziej fantazyjnego, możecie na przykład Della tam dorysować, cokolwiek tak naprawdę. Wygra najśmieszniejszy i najlepiej technicznie zrealizowany obrazek.
To jest prezent od mojej mamy. Bądź ostrożny, dobrze?
Bez obaw, nie mam zamiaru narażać się na niezadowolenie twojej matki.
Co się stało z mamą? Ktoś musiał widzieć ją.
No, powoli kończymy przegląd tygodnia. Polecam Wam jeszcze nawałnicę fajnych materiałów, jakie u nas były w zeszłym tygodniu, w tym tygodniu jeszcze. Na przykład Final Fantasy trzynaście, gramy z wersji japońskiej, dwie części gramy z Heavy Raina, czy też gramy z Bioshocka dwa w trybie multiplayer. Wszystko to są bardzo ciekawe rzeczy, warto je sobie obejrzeć, podobnie jak warto sobie obejrzeć Dom Starców, czyli nową serię Wonzaja, w której przypomina on stare gry, prawdziwe dinozaury, o których nie warto zapominać. Ostatnio się zajął grą Thief The Dark Project, więc sami widzicie, że na rzeczy są prawdziwie kultowe dzieła. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. W przyszłym tygodniu w środę powróci Facepalm, czyli program Dela, w którym zajmuje się on głupimi rzeczami z internetu. I oczywiście widzimy się w przeglądzie tygodnia w przyszły piątek. Na razie.